Przy Operze Madryckiej spotykamy następną grupę młodych, rozśpiewanych, uradowanych młodych Polaków z Kanady. Możecie się przedstawić naszym słuchaczom i widzom?
Samantha Dziurdzik.
Mateusz Jach.
Robert Dziurdzik.
Stefania Sokołowska. Karolina Kajko.
I tutaj jest
Alistair Cormack.
Sam Goodwin.
Matthew Barka.
Czy możecie powiedzieć, co was prowadziło na to światowe spotkanie młodzieży z całego świata z Ojcem Świętym?
No, chcemy zobaczyć papieża.
Za, za, zaczęło się z Janem Pawłem drugim oczywiście i byłem tam, kiedy w Toronto był i teraz mam, miałem szansę tutaj przyjechać, to chciałem i jesteśmy z grupą z Kitchener właściwie, to fajnie, nie możemy się doczekać.
Jak przeżyliście wczorajsze spotkanie z Ojcem Świętym?
Było, było bardzo krótkie, ale czułam, że było, nie wiem, że przez pół godziny był Ojciec Święty, jak przyjechał, ale naprawdę to było tak dwie sekundy.
Było bardzo fajnie, bo mogliśmy naprawdę, byliśmy jeden rząd, tak, byliśmy tak blisko przy papieżu, że mogliśmy zobaczyć i nawet patrzył na nas i było fajnie. Bardzo fajnie.
Bardzo nas cieszy, że żyjecie w Kanadzie, a mówicie po polsku, ale też z wami są wasi koledzy też z Kanady. Możecie ich przedstawić?
Uh, just say, where you guys from?
We are from Toronto.
Oni są z Toronto.
Toronto.
Też.
Virginia.
Z U S A, z Ameryki.
Z Ameryki.
Lame.
Spytajcie się, jak oni przeżywają.
How, how are you, uh, do, going
How you guys, how do you guys like the trip?
It's awesome.
I love it. Amazing.
Oni bardzo kochają i lubią.
<laughs> Yeah.
Woo!
It's awesome. I love it.
Viva el Papa!
It's fantastic. Yeah. Viva la Papa.
Czy dzisiaj, w dzisiejszym świecie i w Kanadzie jest łatwo dawać świadectwo o Chrystusie, dzielić się swoją wiarą?
Nie. A, nie, nie jest. Jest bardzo trudno w tym właściwie świecie, bo dużo w, Kana- w Kanadzie są katolicy oczywiście, ale też bardzo in, niewierzący katolicy i oni a, wierzę, bardzo atakują naszą wiarę. Jest, i jest trudno, żeby pokazać, że jesteśmy katolicy i a, tak też a, dużo miejsc w świecie jest tak samo, że jest trudno i próbujemy jak, naj, jak możemy, ale też jest bardzo w tym naszym society, tym, gdzie jesteśmy w tym momencie, jest bardzo trudno naszą wiarę pokazywać właściwie, jak żyć po katolicku.
Czy wiara przynosi młodym radość?
Tak, zawsze tak, chociaż nie, czasami jest trudno, czasami się nie chce, się modli, później zawsze wszystko dobrze wychodzi w końcu. Na koniec bardzo się cieszymy, jak widzieliśmy papieża, to tak się cieszyliśmy i to bardzo fajnie jest.
A czy chcielibyście pozdrowić polską młodzież albo coś im zaśpiewać, albo okrzyki, które tutaj, którymi się dzielicie z innymi, możecie to zaprezentować przed telewizją Trwam.